Siemano, witam Was, ja jestem Shot i dzisiaj zajmę się montażem takiego oto zamka. Zapraszam do oglądania. Tak więc mamy ten zameczek meblowy. Otwieramy opakowanie. Dobra. Do kosza. Mamy śrubki, które nam się później mogą przydać. Mamy zameczek, dwa klucze w komplecie. Chodzi, montowany cztery śruby. Dwa, cztery i dwie pasuje. A kupiłem poprzedni zameczek i były tylko cztery śruby, czy pięć śrub było. I właśnie tutaj brakuje, ale to nic. Yy, bierzemy blat, oczywiście wkrętarka lub wiertarka i zestaw otwornic. Wyznaczamy teraz, gdzie ma być ten zameczek. Zamek zamontuję gdzieś mniej więcej tutaj z pięć centymetrów od rantu. Kluczyk możemy wyjąć. Śrubki nam na razie niepotrzebne, to mogą leżeć w środku. To też. I tak zameczek myślę. Szafkę ogólnie trzeba będzie podnieść tutaj te drzwiczki, ale to się później załatwi. Zameczek myślę, że będzie tutaj mniej więcej w tym miejscu. Tak więc wyznaczamy teraz otwór. Mam czarny marker, mam ołówek. Myślę, że czarnym markerem będzie lepiej. Czyli mniej więcej środek tutaj. To jest ta wysokość. No i teraz tutaj, gdzieś tu, czyli w tym miejscu byśmy musieli wiercić. A można to zrobić jeszcze inaczej. Malujemy na czarno i przykładamy. No mniej więcej mamy. Będzie wiadomo, gdzie wiercić. Wykręcam blat i wiercimy. Dobra. Środek mniej więcej tutaj.
Wiercimy. No i mamy przewierconą płytę. Przewiercono. Wkładamy zamek, sprawdzamy, czy pasuje. Pasuje. Tutaj możemy sobie ustawić mniej więcej. Mamy tutaj mały, małą możliwość regulacji, odrobinę. Gdzie tu mamy ten, tą zaślepkę? Jak widzicie, możemy do samej góry dać. Nie stanowi to problemu. Można wiercić otwory, żeby przykręcić zamek. Dlaczego wiercimy otwory? Żeby nie rozsadziło nam tego drzewa, tej sklejki. Na jaką głębokość wiercić? Długość śruby, czyli w tym przypadku mamy tak śrubę i ona wchodzi, widzicie, odrobinę wchodzi. Czyli troszkę więcej wiercimy. Ja sobie tutaj zaznaczę na przykład czymś, taśmą, kawałkiem taśmy możemy sobie zaznaczyć lub markerem, tak jak ja. Mierzymy mniej więcej tu do tego miejsca. Przed tym białym możemy, możemy wwiercić. Sprawdzić możecie na głębokość płyty, czy się nie przewiercicie. Ja na pewno się nie przewiercę, więc wiercę. Jest. Mamy wywiercone, cyk, fuch. No i teraz możemy tutaj to przykręcić. Nie dokręcamy od razu całości. Najpierw złapmy, w razie czego, żeby jeszcze jakiś był luz, żeby nam się mogło to przesuwać swobodnie. Dobra, zakładamy pierścień. Jak mamy pierścień założony, możemy dokręcić.
Sprawdzamy zamek kluczem, który jest na górze. Chodzi wszystko ładnie. No tu nam lata to akurat. A nie powinno tak latać, więc to jakoś zalepimy. A teraz montujemy z powrotem drzwiczki. Klamkę może najpierw zamontuję. I możemy brać się za montaż tej blaszki, która to trzyma. Teraz zajmujemy się wymierzeniem, gdzie ma być zamek. Trzeba zamknąć. Zamykamy. Tu oczywiście szafka pójdzie do góry, więc robimy tak jak tam. Malujemy na biało. Cyk. Jako że szafka pójdzie nam do góry, łapiemy. I mamy odciśnięte miejsce, w którym będzie to łączenie. Czyli montujemy w ten sposób. Ja tak montuję i powinno być dobrze. Dobra, i wiercimy otwory. Dobra, przykręcamy i sprawdzamy. Na razie na jedną. Nie pasuje. Dobra, zaginam do środka. Tyle, ile przeszkadza. Dobra, zakręcamy z powrotem. Poprawiona fabryka. Zobaczymy, czy się zamyka. Zamyka. Tu też się zamyka. Wszystko ok. Tak więc dokręcamy drugą śrubę. Dobra, mamy zamek założony. Zamyka się. Wszystko działa. Można troszeczkę podnieść by było. No, odrobinkę podniosę te drzwi. Ale w tym odcinku to na tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.